O kurwa! Kurwa!
Twój ziomek?
Nie, nie znam gościa. O kurwa! Drifterzy!
Kurwa jebane.
Drifterzy, co wy odjebaliście? Szuflada, pomóc coś, majster?
Siema. Kurwa, dałoby radę?
No to nie!
Ale co, do przodu, do tyłu? Do tyłu.
Albo i tak, i tak.
Co tu się wydarzy?
Kurwa, ja tu już kumpel pojechał po pomoc.
Ja bym dał do przodu.
Do przodu?
Do przodu i w bok. Bo jak do tyłu damy, to ci wyrwiemy zderzak.
No.
Bo nagarnie ci ziemi, nie?
To do przodu?
Tak, dawaj y, ten, wkrętkę daj.
A masz tego?
Kurwa, majster, drifterzy, kolejny hit, kurwa!
Kurwa, kumpel zabrał ten, linkę z tym, kurwa.
A ja mam wyciągarkę.
Tylko wkrętkę musisz mieć.
Masz tylko tak?
Tylko kurwa zabrał razem z tym w pizdu.
Dzwoń do niego, żeby wracał. Już zaraz będzie wyciągnięte.
Bo do tyłu ja bym nie ryzykował, bo ci wiesz. Najdzie w błoto i zderzak wyrwie, szkoda.
Kurwa, drifterzy.
Kurwa, że tu tak mocno, ja pierdolę.
Panie, co tutaj?
Ile to już pół dnia, co?
Kurwa, z godzina?
No widzę, podkopane dużo.
Ale masz szczęście, że nas trafiłeś. Ja my zapierdalamy, mówię, ty, zobacz, ktoś tam stoi.
Kurwa, żebym wiedział. Pierdolę, ale się kurwa nie wydawało, że aż tak.
No, grząsko, kurwa, oj, na patyki, Luxmeister, ja też tak wyciągam. My terenówką jeździmy, to też na patyki wyciągamy.
Kurwa.
Kurde, no. Daliście czadu też nieźle, a sam czy we dwóch jeździliście?
Sam kump, kumpla wydzwoniłem, przyjechał.
Nieźle, o, nagłośnienie Boscha, kurde, no to jest nauczka, co?
Pilnujemy. Ja pierdolę.
Grząsko, grząsko, my tu terenówką jeździmy po tych zjazdach, terenówką jeździmy, to tutaj czasami potrafi zaskoczyć, dołek, coś, trzeba uważać.
Kurwa, ale się nie wydawało tak, że aż tak jest, no. Kurwa mać, ale aż się nie spodziewałem, że aż tak.
No, szpadel poszedł w ruch.
Aha.
No niezłe jaja.
Oj chuj. No to wyciągareczkę macie tutaj przy tym.
No,
Kurwa, to takim teren to można jeździć.
no, takim to tak, ja to się boję jeździć z tym wariatem.
Co?
Nic, mówię, że się boję jeździć z tobą, ale chłopaki mają pojęcie na gałązki, tak się wyciąga.
Tam deseczka, pach.
No. Zaraz pójdzie, niech Tomek przyjeżdża. On daleko pojechał?
Chujowo, bo teraz musisz na myjnie jechać, bo ten, będą koła bił jak chuj.
Tutaj gdzieś na osiedle pojechał, zaraz będzie, za pięć minut.
Dobra. Aby tu tylko wyjechać. Ty, ale jak ty jechałeś, że tam są ślady?
Bo tutaj kumpel ścigał mnie wyciągał.
A, aha, próbował, no.
On pewnie wisi, nie?
A chuj go wie, tego nie wiem, do przodu, do tyłu,
Pójdzie?
Pójdź!
kurwa idzie, nie?
Kurwa, to nie? Kurde, wyciągnął. Dobrze, że zajechaliśmy do gościa.
Ta strona tak siedzi.
No, dobra.
No.
Aby pasa przed niego nie wyrwało.
Ej, ej, bo majster przyjedzie.
Dobra.
No weź podnieś do przodu tu.
Wyrównam.
Dobra. Tak ja wam tu odciągnę to.
Pomóc ci? O.
Ale zawinięta. Nie, weź ją. Weź ją ręcznie, tam jest guzik.
Ja nie, Grzesiu, ja nie wiem.
To weź ciągnij za linkę, rozciągaj.
Dobra. Czekaj. No, dawaj.
No.
Aha, dobra. Dobra, luksu.
Nagrywa.
Bo ja ona tak się zacisnęła, że to.
Dobry.
Dobry.
Dacie radę razem z tym, kurwa, nie chce nam się odwiązywać.
No to nie.
Ja nie wiem, czy go nie lepiej w bok, żeby wyszedł to od razu na równe niż te kolejne tu dalej. Pójdź, zobaczymy tak w ogóle, czy to pójdzie.
No właśnie. On tak jebany siedzi, że...
Do przodu musisz, Grzesiu.
Już. Naciągaj.
Dobra. Dawaj. Czekaj, niech on wsiądzie.
Nagrywasz?
No to nie. Kurde, tylko dotknął.
Jeszcze kawałek, bo kurde, kurwa dalej nie ruszy.
Dobra.
Dobra, chuj no go.
Kurde, Lux, majster. Uratowaliśmy gościa, zajebiście.
Dobry uczynek.
Dobry uczynek, to do nas wróci.
Teraz można broić.
Teraz ta.
<laughs> Weź na te. Tak ją od boku do boku, nie zwijaj tak.
O tak, dobra. Dobrze robię?
Powolutku. Żeby ona się powoli nawijała w tą stronę.
Tak.
Nie zawsze miał tu opon.
Kurde, luks. No i co? Luksus, co?
Ja pierdolę, pany, dzięki.
Żółwik, dobry uczynek zrobiliśmy.
Dzięki, kurwa, no jak bez was to by chuj.
Jechać, jechać odpoczywać do kobiet.
No, dobra. Nigdzie się już więcej nie ładujcie, chłopaki. Lecimy dalej. Kurde, no jaja.
Ale jaja widzowie, ale jaja. Wszystko nagrane.
No.
Nagrane? Nagrałeś wszystko?
Kurde, nagrane, majster. A, dobra, myślałem, że ci to zgubiłem, ale nie zgubiłem. Czekaj, czekaj. O, Boga. Jaja.
Tam?
No możemy tu po tej górce zjechać sobie.
Ja, ja?
No.
Kurwa, majster, co wy tu odjebaliście? To chłop nie wiedział, co robić.
No. I tu w prawo dawaj, Grzesiu, i pod górkę możemy wjechać. Ale ładnie wchodzi. Nawet nie zająknie, zajęknie. No dobra, lecimy do nas już lasami.
Ja?
No.
Prawie, prawo, lewo?
W lewo.